Mogę się zapytać, czego Państwo szukacie na targach?
Proszę?
Czego Państwo szukacie na targach?
Jakichś fajnych pomysłów na y, wykończenie wnętrza.
Czyli na aranżację generalnie, tak. Czyli mieszkanko już Państwo macie.
Mamy małe mieszkanie i je wykańczamy właśnie.
A proszę mi powiedzieć, jak oferta w tym kierunku tego, tej aranżacji wnętrz?
A na razie zaczynamy patrzeć, ale ciekawie się zapowiada.
W targach czego Państwo szukacie, mogę się zapytać?
E, mieszkanie oczywiście.
Mieszkania. Jak dużego?
Około siedemdziesiąt metrów.
Już macie coś na oku? Dopiero przyszliście, czy jeszcze będziecie zwiedzać?
E, no, jesteśmy tak mniej więcej w połowie.
To powiedzcie mi tak, jak oceniacie ofertę na targach? Tą, którą widzieliście do tej pory oczywiście.
Być może jedna, jedna oferta nas interesuje. Pozostałe raczej dość słabe. Ale no, ja mam dość duże wymagania.
<laughs> Rozumiem. Dziękuję bardzo.
Także du dużo, duże, tanie, do, dobry dojazd i to się wzajemnie wyklucza.